O, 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 dobra. Błękitnym szalem otulona, napisała Anna Róża Brekał. Błękitnym szalem otulę ramiona. Jesień za oknem króluje. Odeszła nie, młodość szalona, bagaż lat już czuję. Jeszcze choć przez chwilę będę śliczną modelką. Wzlecę kruchym motylem, zanim zamknę młodość w pamięci. W pamięci i w pudełko. Niech młodość leży tam bezpiecznie, lecz ja niekoniecznie. Będę spokojną staruszką, powiem dyskretnie na uszko, że jesień życia pokochać muszę, bo wciąż mam młodą duszę. Wykrzyczę optymizmu ociupinę i zrobię do życia fajną, wesołą minę. Dziękuję.
Brawo, Jola! No już.
Czekaj, czekaj, Ania jeszcze powie.
Ale ona życzenia złoży.
Aha.
Moje miłe panie, chciałabym wam złożyć życzenia i takie przesłanie. Kodują to wszystko kobiety. Byśmy były zawsze górą i jeździły dobrą furą, byśmy miały kasy w bród, przekroczyły sławy próg, by faceci przy nas mdleli, nosić nas na rękach chcieli, by nam dali coś w prezencie, gdy ósmego marca przybędzie.
Witam. Jesienna kobieta, napisała Róża Anna Brekał. Dojrzała, spełniona, pełna sukcesów. Więc dlaczego chce jej się płakać? Stylowa, zadbana, w dobrej formie. Więc dlaczego tak ciągle wzdycha? Adorowana, kochana, z perspektywami, a czegoś jej żal. Seksowna, powabna, z doświadczeniem, a czuje ciężar lat. Może lęka się tego, co nieznane, może młodość powraca w snach. Jeszcze by chciała, zwiewna jak motyl, zbiec po schodach, w ramiona lubego wpaść. Jeszcze by chciała znów młodą być, Lecz to się nie stanie, więc tylko popłaczę, potem obetrze łzy. Jesienna kobieta, taka jak ja i ty.
Dziękuję paniom z zespołu Pozytywnie Zakręceni za ten taki poważniejszy troszeczkę akcent w naszej, w naszej dzisiejszej imprezie. Poetycki akcent. Ja teraz poproszę panią, panią Marzenę. Gdzie jest pani Marzena? Jest. Czy pani jest gotowa?
Jestem gotowa, ale trzeba mi otworzyć mój plik, bo...